Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym pokażę Wam najnowszą kolekcję Nakd, która powstała we współpracy z Julią Wieniawą. I jest to pierwsza kolekcja tej marki, która właśnie powstała we współpracy z polską influencerką. Dlatego ja tutaj się bardzo cieszę, ponieważ moim zdaniem ta kolekcja jest bardzo udana. Dlatego też gratuluję Julia, moim zdaniem to naprawdę świetna robota. Z całej tej kolekcji wybrałam moim zdaniem najciekawsze elementy i pokażę Wam dzisiaj, jak możecie je złożyć w fajne stylizacje, które będą praktyczne zarówno do pracy, jak i na co dzień. Przy każdym zestawie omówimy też rozmiarówkę, ponieważ wszyscy wiemy, jak ciężko jest dobrać dla siebie idealny rozmiar przy zakupach przez internet. Jednej rzeczy nie udało mi się trafić dokładnie z rozmiarem i uważam, że fajnie, żebyście Wy też wiedzieli, co kupować, jak kupować, czego się po prostu po tych ubraniach spodziewać. Dlatego bez zbędnego gadania przejdźmy do pierwszej stylówki. Pierwsza stylizacja składa się z szarego swetra, czarnych spodni z wyższym stanem. Tutaj przy tych spodniach polecam Wam brać dokładnie ten rozmiar, który macie normalnie w sieciówkach, ponieważ ja na przykład noszę normalnie w sieciówkach S-kę i tutaj przy tym kroju ta S-ka ma odrobinkę luzu jeszcze, więc może nawet zmieściłabym się w XS-kę, chociaż moim zdaniem przy tym kroju właśnie fajniej jest mieć odrobinkę więcej luzu, więc tutaj polecam Wam wybierać Wasz rozmiar. Oczywiście do tej stylówki idealnie będzie pasował płaszcz. Przede wszystkim on ma pięknie uszyte ramiona, pięknie uszyty kołnierz. Dodatkowo jest też bardzo długi, ponieważ sięga mi do połowy łydki, a moim zdaniem długie płaszcze to życie. Co prawda nie jest to jeden z tych cieplejszych płaszczy, ponieważ powiedziałabym, że on bardziej należy do kategorii płaszczy wiosenno-jesiennych. Chyba że jeździcie autem, to do auta na zimę również będzie idealny. Z dodatków wybrałam do tego wszystkiego takie skręcane kolczyki. Kolejna stylizacja, którą ja osobiście będę nosić do takich ciężkich zimowych botek, to jest marynarkowa sukienka wiązana w pasie i do tego golf. Ta sukienka na modelce wydawała mi się taka dosyć obcisła, więc stwierdziłam, że wolę wziąć rozmiar większą, czyli M-kę, żeby w razie czego mieć trochę luzu, ale teraz widzę, że mam do tej M-ki odrobinę za mały, odrobinę, dobra, dosyć dużo za mały biust <laughs> i spokojnie mogłam wziąć S-kę, chociaż M-ka też dobrze wygląda. Tak więc przy tej sukience również najlepiej jest brać swój taki typowy rozmiar i oczywiście do tej stylówki znowu idealnie będzie pasował nasz płaszcz.
Trzecia stylizacja składa się z takiej błyszczącej, prążkowanej koszuli i z tej koszuli ja Wam polecam brać Wasz klasyczny rozmiar, ponieważ ja tutaj mam S-kę, a jeszcze mam troszeczkę luzu w biuście, w rękach spokojnie mam tutaj luz, mogę sobie normalnie te rękawy podciągnąć i wszystko jest naprawdę bardzo komfortowe, bardzo ładnie ta koszula wygląda. I do tego nałożyłam takie beżowe spodnie z wysokim stanem. Te spodnie są świetnie skrojone, mają piękny, wysoki stan i znowu mamy tutaj taki cieńszy, elastyczny materiał, który po prostu jest ekstremalnie wygodny, a do tego pięknie dopasowuje się do wszystkich krągłości. No naprawdę, naprawdę ślicznie to wygląda na całej długości. Czwarta stylizacja to garnitur w kratę. Marynarka z tego garnituru jest dłuższa i sięga mi tak dokładnie za pupę. I do tego jest dwurzędowa. Z tej marynarki moim zdaniem warto brać rozmiar więcej, ponieważ ona ma dosyć ciasne rękawy i na przykład jeśli lubicie sobie rękawy w marynarkach podwijać, to w idealnym dla Was rozmiarze może być Wam ciężko, bo ona ma dosyć wąskie, ciasne rękawy. Natomiast jeśli chodzi o spodnie, to ja wzięłam rozmiar S, tak jak w poprzednich dwóch parach, które Wam pokazywałam i wydaje mi się, że tutaj z tych spodni mogłam wziąć M-kę, ponieważ jest mi bardzo ciasno w kolanach i w łydkach. I te spodnie zaczęły się troszeczkę na dole marszczyć w tym rozmiarze, a to wszystko przez to, że ten materiał po prostu nie jest stretchowy, tak jak tamte materiały i on nie pracuje. On jest dosyć sztywny i tutaj musicie dobrze trafić z rozmiarem, żeby to wszystko dobrze wyglądało. Dlatego jeżeli tak jak ja macie trochę większe łydki, to wydaje mi się, że warto brać rozmiar większy, a jeśli macie właśnie takie bardzo szczupłe, drobne nogi, to wtedy po prostu wybierajcie w swoim rozmiarze. I tak właśnie w dużym skrócie prezentuje się ta kolekcja. Dajcie znać w komentarzach, który ciuch według Was jest najbardziej interesujący, który Wam się najbardziej podobał. Moi faworyci to zdecydowanie płaszcz, ale to się można było tego spodziewać, i sukienka. Ta sukienka jest przepiękna i bardzo wszechstronna. Ja uwielbiam wszechstronne ciuchy. Tutaj wstawiam Wam kod zniżkowy na tę kolekcję. No i oczywiście widzimy się następnym razem. Cześć!